Cześć, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Kaśka. Dzisiaj zapraszam na dwie inspiracje kartkowe i będą to kartki wykonane przy użyciu takiego ciekawego zestawu kartkowego, który mam już od jakiegoś dłuższego czasu. Powiem Wam, że już ten zestaw kupiłam rok temu i on tak leżał sobie, u mnie leżał. No i w końcu się doczekał wiosny. No i taki mi się wydawał bardzo odpowiedni na tą porę roku, na ten czas. Zrobiło się tak fajnie ciepło, że właśnie wyciągnęłam sobie ten zestaw i postanowiłam wykonać jakieś prace. No i właśnie dwie kartki powstały, zaraz je Wam pokażę, ale najpierw chciałam Wam pokrótce tylko pokazać tą kolekcję, bo nie pamiętam, czy już Wam ją w ogóle kiedykolwiek pokazywałam. Jest to, tak jak mówię, z firmy Hunkydory. Już kiedyś tam wspominałam Wam o tej firmie, że kilka rzeczy tam od nich mam. I bardzo lubię te ich zestawy, też lubię takie ich grafiki, mają takich dużo fajnych złoceń. Tutaj jest strona internetowa, możecie sobie tam zaglądnąć i zobaczyć, co tam ciekawego teraz jest. Tak jak mówię, ten zestaw jest już z tamtego roku, więc nie wiem, czy on będzie dostępny, ale jest wiele też innych tam różnych zestawów i też nie są całe zestawy, tylko można sobie po prostu kupić na przykład same takie strony z wypychankami. Także jest taka różnorodność w zależności od tego, kto jaki ma budżet i na co ma ochotę, co by sobie chciał kupić. Także możecie sobie tam zaglądnąć, jeżeli chcecie. Zaznaczam, że jest to oczywiście firma angielska, więc no, to takie z zagranicy zakupy, powiedzmy. No i tak, ta kolekcja nazywa się Spring Birdsong, czyli to jest <clears throat> taka wiosenna kolekcja z motywami kwiatów, ptaków, głównie ptaków, domków dla ptaszków i tego typu rzeczy. I zaraz Wam pokrótce ją pokażę. Nie będę się zbyt długo roz, wiecie, rozkładać z tymi papierami tutaj, bo to by nam za długo zeszło. Chciałabym Wam tylko tak po prostu pobieżnie pokazać, o co tutaj chodzi. Więc tutaj ta pierwsza strona to jest taka zawsze strona inspiracyjna, gdzie no po prostu inspirują nas tutaj swoimi pracami, sugerują, jak tam używać tych papierów, w jaki sposób. Zobaczcie, jakie to ładne te karteczki są, ładne kolory. Ta kolekcja jest naprawdę wyjątkowo piękna i bardzo mi się spodobała i dlatego właśnie ją sobie kupiłam. No i tak, tutaj macie, są takie papiery bardzo ładne. Ja wiem, że to są zupełnie inne grafiki i układ też tych papierów niż te polskie nasze, ale <clears throat> jak mam nadzieję, że zaraz się przekonacie, że te dwie kartki, które zrobiłam, wyszły bardzo, bardzo ładnie. Także tutaj Wam pobieżnie pokażę właśnie te papiery. Także to są Takie piękne grafiki, domki dla, dla ptaszków, piękna łąka, taki troszeczkę motyw deseczek, też bardzo ładny. Tutaj z kolei takie inne domki dla ptaszków. Tutaj jest piękna właśnie papier z taką kanką. Tutaj są gniazda dla ptaszków, też bardzo fajne. Tu jest piękny arkusz też, który mi się bardzo podoba z tym różowym kolorem i takie złocenia, bo też te papiery właśnie zawierają troszeczkę takich złoceń delikatnych. Tutaj też jest bardzo fajny papier właśnie z takim, z taką skrzynką na listy. Bardzo ładny tutaj ten motyw, też można na D L-kę wykorzystać. E, także tak wyglądają te papiery, te już chyba się powtarzają, tak. Także to są te główne papiery, takie zestawy, nie, już nie, nie liczyłam, ile ich jest, no ale ich jest tam dosyć sporo. I tutaj są jeszcze dodatkowo takie papiery, e, takie wiecie, dodatkowe, tutaj motyw niebieski i taki motyw deseczek, e, także to są takie dodatkowe. I tutaj są e, papiery takie cieńsze, które służą jako wkłady do kartek, więc one są takie, te kolory wyblakłe, to jest już taki cienki bardzo papier, wręcz powiedziałabym, że taki, no jak do drukarki prawie, może troszeczkę grubszy, może to jest dziewięćdziesiątka, no ale one służą właśnie tylko, żeby wypełnić kartkę z, od spodu, znaczy w środku i tutaj są, jak widzicie, też podobne te motywy, jak na tamtych papierach, z tym, że no, są takie kolory bardzo przygaszone, delikatne, jest to tylko taki cień właśnie tych, tej grafiki. Także to jest ten, ta główna część tego, tego zestawu. Następnie do tego zestawu jest bloczek, był taki, nie wiem ile on ma, no taki widzicie, taki trochę większy niż, niż sześć cali, myślę, że może siedem cali ma. I to jest cały bloczek, to są takie po prostu elementy do wycinania. Można sobie je w całości tak powycinać, wiecie, po, po kształcie tutaj, albo można właśnie już tu są podzielone jako takie elementy właśnie na kartkę. Piękne motywy właśnie z ptakami, z kwiatami. Są też tam motywy właśnie z jajeczkami, także też spokojnie by się to nadało na, na Wielkanoc, co ja oczywiście w tym roku nie robiłam żadnych kartek wielkanocnych, bo nie zdążyłam, nie wyrobiłam się. Miałam strasznie dużo pracy i wiedziałam, że nie, nie zrobię żadnych kartek, także nie było u mnie, no ale będzie na przyszły rok. I zobaczcie, tutaj są piękne takie domki dla ptaszków z takimi pięknymi różowymi kwiatami. Tutaj są te motywy właśnie wielkanocne. Tutaj te drugie, ta tylnia strona jest też, też są motywy. Są takie klucze, widzicie, tutaj są takie, taka łąka, tu jakiś kolor zielony, więc naprawdę można sporo, sporo tutaj powycinać. Tutaj z kolei są takie gniazdka w dzbanuszkach, w kankach, takie wiecie, troszeczkę takie wiejskie klimaty, które bardzo, bardzo mi się podobają właśnie wiosną i latem.
Tutaj kolejne właśnie takie bardzo ładne też domki. Dużo jest tych stron, raz, dwa, chyba po cztery z każdego motywu, tak, po cztery strony, więc jak widzicie, dużo tych wycinanek jest. Tutaj jest też piękna grafika właśnie takich okien, okien takich z wiejskiego domku, z takimi okiennicami pięknymi i też oczywiście ptaki. Tutaj takie ptaki też piękne, siedzące na takim jakby płocie z kwiatami, tutaj ptaki z kluczem, jajeczko. No bardzo mi się podoba tutaj bardzo ładne deseczki, takie blady kolor, taki niebieski. No i tutaj kolejne motywy to są takie skrzynki pocztowe, też takie wiejskie, bardzo fajne. No i tak jak mówię, tutaj sobie można to wycinać albo tak po liniach tutaj jak jest pokazane, albo wykrojnikiem jakimś, też fajnie można sobie to w odpowiednim kształcie wyciąć. I tutaj te ostatnie strony to są już napisy, takie kwadraciki z napisami. I tutaj mamy różne napisy, na przykład takie odnośnie domu, podziękowanie, tutaj są na przykład wielkanocne, tutaj jest na przykład Spread your wings and fly, tu jest myślą o tobie, no najlepsze życzenia, takie wiecie, uniwersalne, ale tak właściwie przez cały rok można stosować te napisy, no i też jest ich tutaj sporo. I tutaj jeszcze są takie motywy większe, na przykład właśnie na D L albo jeszcze na większą kartkę, takie domki dla, dla ptaszków. Tutaj ja już wycięłam sobie jeden ten motyw, to zaraz zobaczycie, na kartce go użyłam. Także tak wygląda ten bloczek, ten bloczek tutaj z wycinankami. Tutaj są te wszystkie motywy przedstawione z tyłu. Następnym elementem tutaj w tej kolekcji to jest, to są te wypychanki. To są strony z, z wypychankami, które są prze, prześliczne. Ja bardzo, bardzo lubię te wypychanki właśnie od Hunkydory, bo oni mają <clears throat> piękne te złocenia i fajne jest właśnie to, że one są takie wielowarstwowe, jest sporo tutaj ramek, bo każdy ten element jest też osobno wycięty, tak samo te kółeczka. Teraz mi się przypomniało, że Wam chyba pokazywałam kiedyś taką, taki zestaw morski i też kartkę wykonywałam taką morską. Tak mi się teraz przypomniało, no ale nie wiem, czy, czy Wy to też pamiętacie. W każdym razie no, jedziemy z tymi wypychankami. Tutaj jest, są takie motywy właśnie takich półkoli, czy takich w kształcie takiego, nie wiem jak to się nazywa ten kształt, takie, no bardzo ładne zresztą. I tutaj są takie domki właśnie dla ptaszków. Widzicie, że to jest też pozłocone. Są do tego też napisy, takie małe tagi. Bardzo ładne, bardzo piękna naprawdę grafika. Są bordery.
I tutaj są właśnie, widzicie, tak powycinane w takich kształtach, też nie, nie tylko takie kwadraty prostokątne, tylko też tak jakby z wykrojnika powycinane. Tu jest moja ulubiona strona, piękna w różowych tonacjach, bardzo, bardzo mi się podoba. Piękny jest też ten kształt. No i tak jak właśnie Wam mówiłam, każda ta ramka jest osobno, możemy sobie na podwyższeniach dać te ramki, no tak jak chcemy. Tutaj jest, widzicie, Easter Wishes, czyli takie wielkanocne życzenia, bo można to też na Wielkanoc użyć. I tutaj po dwie strony są z każdego motywu, więc tutaj też z tej strony sobie coś tam użyłam. Tutaj jest już ten, który się powtórzył. I tutaj są kolejne takie owale, bardzo piękne, właśnie z tym czajniczkiem, z tą kanką. Tutaj piękna butelka z takim kluczem, także bardzo ładnie to wygląda. I tu jest drugi arkusz. Także to są też te arkusze, które są z wypychankami. I ostatnim elementem, takim też bardzo, bardzo ciekawym do tej całej kolekcji, to jest tak, taki zestaw dodatkowo do budowania takich domków dla ptaszków. A ja Wam może, no, może Wam pokażę tam jedną stronę, ale bo to one się powtarzają w sumie. Generalnie chodzi o to, że można sobie zbudować takie domki dla ptaszków z otwieranymi drzwiczkami. Jest tam, są tam dwa arkusze do ozdabiania. Nie, przepraszam, jeden. Jeden albo dwa, zaraz zobaczymy. No i one występują oczywiście w, też w różnych tonacjach kolorystycznych, żeby to takie było urozmaicone. Do tego zestawu są oczywiście koperty dołączone, także tutaj są koperty. Są też takie dwie strony, które do wypchnięcia, gdzie to używamy właśnie do środka tych kartek w kształcie domku, także to one mają tutaj te, te wypychanki. Tutaj jest ta strona z wypychankami, z tą grafiką, którą przyozdabić można sobie te, te domki. No i tutaj są już te strony właśnie z, z właściwym tym domkiem. To jest wszystko już powycinane, gotowe do wypychania i do komponowania. Tutaj są piękne te drzwiczki, daszek. Jest tutaj też ta podstawa. Ja jeszcze takiego domku nie robiłam, chociaż wzięłam się kiedyś za niego, ale nie, nie udało mi się skończyć, bo musiałam coś tam innego zrobić i nie udało mi się zrobić. A tutaj jest ten właśnie w różowych kolorach. Bardzo piękny. Zobaczcie, taki pastelowy. Piękny, piękny. Także to jest taki. I tu jest dwa arkusze oczywiście. Tutaj jest w kolorach niebieskich. Tak wygląda. I też drugi arkusz. I ostatni jest w tonacjach żółtych. I to tak wygląda ten.
Do góry nogami Wam pokazuję, no ale wiadomo mniej więcej o co chodzi. Tu jest ta druga wycinanka, znaczy wypychanka do tego, a i są dwa arkusze tych dodatków, także dwa arkusze dodatków i to z tego właśnie można zrobić te domki. Ja tych domków, mówię, jeszcze nie robiłam. Jak zrobię, no to, to na pewno Wam pokażę oczywiście. A teraz już pokażę Wam i zapraszam Was oczywiście do oglądania, do moich kartek, które powstały właśnie z tej, z tego zestawu kartkowego. Pierwszą moją pracą, no, obydwie te prace są takie, to są takie kartki składane, także w tej samej formie. I pierwsza praca wygląda tak, pierwsza karteczka. Jest ona w kolorach żółto-niebieskich, tak jak papier zasugerował, więc już tutaj sobie podokładałam tylko niektóre moje dodatki i, i tak wygląda kartka i ona jest, wiecie, taka stojąca w ten sposób. Ciężko jest pokazać tak, ale o, jakby ona stała na półce, to by wyglądała tak, że tutaj tą grafikę też widać. Jeżeli zamkniemy, no to tam troszkę nam tego ptaszka zasłania, ale jak ona stoi, no to widać tą grafikę. Grafikę widać też tutaj ten mm, paseczek właśnie z tymi pięknymi e, kwiatami. E, po rozłożeniu wygląda tak. Jest to kartka zrobiona z całego arkusza A cztery, złożonego na pół, czyli to jest rozmiar A pięć. E, oczywiście tutaj zagięty. Jest takie, nie wiem jak to się nazywa, Z-fold chyba, tak to się chyba nazywa. E, <clears throat> no i po prostu poprzecinałam sobie ten arkusz cały. I tutaj użyłam właśnie jedną z tych grafik z tego bloczku z ptakami. Takie dwa ptaszki siedzące sobie, rozmawiające ze sobą. Użyłam też ramkę z jednej, z tego arkusza z tymi wypychankami. Ona jest taka, widzicie, złota, bardzo ładna, w tych samych kolorach właśnie co ten papier. Dodałam tutaj od siebie taką serwetkę, wycięłam w kolorze takim granatowym, która mi tutaj bardzo spasowała. Napis All the Best też pochodzi oczywiście z tej kolekcji, z tych wypychanek. I jeszcze tutaj dodałam właśnie swoje listki, jeden kwiat taki w kolorze żółtym i wstążeczkę, żeby tak, wiecie, zrobić jakąś taką mini kompozycję. I wydaje mi się, że bardzo ładnie i ciekawie wyszła, tak bardzo wiosenno-letnio. Także tak wygląda pierwsza kartka. Mam nadzieję, że Wam się podoba. I druga kartka jest w tej samej formie. Troszeczkę jest taka delikatniejsza w kolorze, ponieważ jest no taka żółto, złoto, seledynowa, <laughs> powiedziałabym. Ale mówię, forma jest ta sama, też w ten sposób stoi. Także tak wygląda, jak powiedzmy stoi. Tutaj są takie elementy właśnie z tych wypychanek. Może tak troszeczkę zbliżej Wam, bardziej bliska Wam pokażę.
Jest taka właśnie piękna strona, tam jedna z taką grafiką właśnie tych domków dla ptaszków. I pomyślałam, że pięknie tutaj będzie na froncie wyglądać, pięknie będą wyglądać te domki. Tutaj jest taka łąka, jest motyw takiego płotu, więc też to fajnie tak, tak, taki border robi tutaj. Idealne miejsce właśnie spasowało mi na te urodzinowe życzenia, na ten napis. Dodatkowo tutaj dodałam taki, taką małą grafikę właśnie z tych wypychanek. I tutaj jest napisane tak fajnie to my special tweetheart. Także tak w nawiązaniu do, do ptaków. Bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba. Od siebie, jeszcze Wam może pokażę, jak wygląda rozłożone, bo to jest cały arkusz też tak pocięty, jak wiecie, tak wyglądał arkusz, tylko go sobie rozcięłam, przycięłam odpowiednio do rozmiaru i tak to wygląda. I od siebie dodałam tutaj narożnik, taki w rogu. Aha, jeszcze Wam zapomniałam powiedzieć, ta kartka jest akurat na bazie kraftowej, a tamta była na bazie białej. I tutaj też ten narożnik wycięłam kraftowy. I dodałam też moje kwiatki z takimi perłami w środku. To są perły z Actiona jako środki. Wycięłam troszeczkę listków, tutaj też dodałam takie złote listki i dodałam tą wstążkę taką, ona ma kolor taki miodowy. I to jest z takiego zestawu z Actiona. Kiedyś były w takich tubach takie różne kolory, zestawy kolorystyczne i to jest właśnie jedna z tych i właśnie bardzo mi tutaj spasował ten kolor do tych kwiatuszków, do tego motywu właśnie tych domków. E, także tak to wygląda. E, I cóż tu więcej. Tak jak widzicie, no bardzo fajnie można sobie używać te papiery. E, myślę, że one są naprawdę bardzo, bardzo ładne i dają też wiele możliwości. Nawet powiem Wam, że nie trzeba dodawać tych swoich kwiatków, bo same te grafiki są tak piękne, że jak doda się kilka tych grafik, fajnie się poskłada tą kartkę, no to naprawdę już ona będzie fajnie wyglądała, więc nie wiem, jak Wy się zapatrujecie na takie, takie zestawy kartkowe. Ja je bardzo lubię i mam ich kilka takich różnych zestawów, nie tylko z Hunkydory, i czasem sobie właśnie je używam. Dajcie znać koniecznie, co, jak Wam się podobają te kartki. Czy Was zainspirowały do, do może do jakichś e, takich wiosennych, też letnich prac już? E, Czy takie motywy z ptakami też mm, są dla Was interesujące? Ja bardzo lubię ptaki i bardzo lubię, podobają mi się motywy właśnie ptaków i, i domków e, dla ptaków. Myślę, że to jest takie bardzo kojące, kojący widok. <laughs> Także te kartki myślę, że bardzo ciekawie wyszły. E, także ja Wam bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie e, i zapraszam Was oczywiście do kolejnych filmików. Do zobaczenia, pa pa!